Zakładał zespół Lorraine, teraz gra w swojej grupie Czarny Bez. Jest także zapraszany do udziału w różnych muzycznych projektach. Rolad Langer to gitarzysta i kompozytor. Dziś opowie nam o swoich gitarach.
W moim przypadku jest tak, że nie mam swojej pierwszej gitary. Akustyczną gitarę pierwszą, którą miałem, to był Defil, taki akustyczny. Pożyczyłem koledze pod namiot i wrócił ze złamanym gryfem. Pierwszą elektryczną gitarę pożyczoną z komendy hufca harcerskiego w Skarżysku, to był Kosmos. Potem pierwszą gitarę swoją taką typu Stratocaster miałem kupioną w Bułgarii, nazywa się Orfeo. To pamiętam, że ją potem przerabiałem ją, żeby wyglądała tak trochę mrocznie i zdarłem z niej lakier, potem pomalowałem, przetworniki zmieniałem. Ona po prostu metamorfozę przechodziła ta gitara. To byłem takim ala lutnikiem, powiedzmy. Kupiłem sobie następną, to już ta odeszła w niepamięć.
To ile masz gitar?
Kilka mam w sali prób, wykorzystuję je w projekcie właśnie Czarny Bez, 4 mam. One są też w innych strojach, bo przestrajamy niżej, o ton. Gitary są przestrojone, więc do innych zespołów się nie nadają. A ponieważ czasami gram tam gdzieś okazyjnie, tak mam takie gitary w normalnych strojach, mam między innymi tam takie Stratocastera, Telecastera, tam chyba ze 3 jeszcze, czy 4 elektryczne, takie żeby w różnych stylach można było grać. Z 8 chyba mam elektrycznych i chyba z 3 akustyczne. Mandolinę jeszcze mam, do której gram. Sygnałówkę mam, mam jakieś takie bębenki różne. To dodatkowo, nie? Poza gitarami.
A na co zwraca uwagę gitarzysta albo na co zwracasz ty uwagę, kupując gitarę?
<laughs> Przede wszystkim na konkretne jakby zastosowanie tej gitary potem w jakimś stylu, którym będę grał. Na przykład te gitary, które w Czarnym Bzie wykorzystywane do takich bardziej mocniejszych rzeczy, to muszą mieć odpowiednie przetworniki. No, wyglądać też muszą pod kątem takim, no tak, te w większości są czarne.
Właśnie, a czy kolor też jest ważny?
<laughs> Kolor jest istotny.
I to można zamówić?
Tak, można zamówić kolor albo wybrać sobie już konkretny jakiś model, bo zależy jak się je kupuje te gitary, czy to są gotowe gitary, czy robione u lutników. Moje wszystkie akurat są kupione. Jedną mam taką lutniczą, ale ona też była już gotowa, jak ją zamawiałem. Ta gitara jest jedną z najstarszych gitar, które mam, bo już ma prawie, ostatnio liczyłem, 30 chyba 2 lata.
A gitara, o której marzysz, a jeszcze jej nie masz?
Szukam takich trochę kształtów. Nie mam na przykład żadnej gitary, która ma kształt tak zwany Explorer. Marzę sobie o takiej gitarze. To jest taki fikuśny kształt. Myślę o takiej gitarze, właśnie typowo gitarze lutniczej, żeby zamówić sobie taką gitarę, gdzie wszystkie parametry miała takie, jak sobie zamarzyłem, bo zawsze jest coś takiego, że jak się kupuje gitarę, to jakiś element jest taki, który można by inaczej zrobić albo zmienić, a on już jest gotowy. To tak samochód gotowy kupuję i chciałbym mieć coś inaczej, ale się już nie da, bo już jest ta część włożona. Może kiedyś sobie zrobię taką lutniczą. Na razie nie mam takiej jeszcze.
Ale z gitarzystami jest jak z innymi muzykami. Jak sobie coś wymarzą, to muszą zrealizować. W przypadku popularnego Widuna będzie podobnie. Czego życzymy.